Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku objaśnię Wam, jak zmienić przypisanie przycisków R1, R2, nawet w momencie, gdy w grę nie ma wbudowanej takiej funkcji zmieniania tutaj przypisania. Na początku wchodzimy tutaj w PlayStation 4 w ustawienia. Później tutaj wybieramy ułatwienia dostępu i przypisanie tutaj przycisków. Tu odznaczamy tą opcję, włączamy ją i odpowiednio konfigurujemy sobie tutaj te przypisanie przycisków pod siebie. Możemy sobie zamienić R1 na R2, L2 na L1. Tak samo możemy sobie ustawić ustawienia taktyczne, zmienić sobie tutaj kółko na R3. W zależności, w jaki sposób tutaj gramy na innych grach, możemy sobie bez względu na to, czy w grze jest wbudowany taki system ustawiania przypisania przycisków, w konsoli PlayStation 4 dowolnie możemy sobie wszystkie te przyciski przypisywać, jak chcemy. Bo ostatnio to było tak w Battlefroncie i w Rainbow Six nie można było tutaj tego przypisania zmienić. No nie wiadomo, czy to było, czy beta po prostu nie była w pełni tutaj rozbudowana o ten system. Może w pełnej wersji takie elementy zostaną dodane. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.